Cześć widzowie, co prawda filmik na temat zaimków dzierżawczych jest już na kanale, ale się go wstydzę. Jest zrobiony tak nieudolnie, że stwierdziłem, że nagram go jeszcze raz, bo po pierwsze mój wygląd, oświetlenie, sprzęt, którym nagrywam, stwierdziłem, że to tak nie może być, a chcę nagrać ten filmik, żeby móc usunąć tamten. Więc to jest wasza odpowiedź, jeżeli się zastanawiacie, matko, czemu teraz jest nagle jakiś filmik o zaimkach dzierżawczych? No dobra, ale przechodzimy do nich. Używamy ich, aby określić jakąś przynależność, że coś do kogoś należy. Więc jeżeli chcemy powiedzieć mój samochód jest czerwony, chcemy użyć tego zaimka mój, to powiemy la mia macchina è rossa. Jeżeli chcemy powiedzieć jego, jej pies jest duży, to powiemy il suo cane è grande. Mam jeszcze dwa przykłady. Ich mama jest miła, to la loro madre è gentile, albo nasze domy są stare, le nostre case sono vecchie. I to tyle, jeżeli chodzi o przykłady. Teraz przechodzimy do gramatyki. Te zaimki dzierżawcze będą się dostosowywać do liczby i rodzaju rzeczownika, który następuje po nich. Więc najpierw zajmiemy się sytuacją, kiedy ten rzeczownik jest w liczbie pojedynczej i w rodzaju męskim. Tutaj mam zapisane, więc przykładem jest cane, il cane, pies. Ok, więc jeżeli chcemy powiedzieć mój pies, tutaj mam zapisane, musimy użyć rodzajnika określonego il, zaznaczonego na czerwono, w, każdych, w, każdy, w każdej z tych osób tak naprawdę, i powiemy il mio cane, mój pies. Później, jeżeli użyjemy drugiej osoby, to powiemy il tuo cane, czyli twój pies. Jeżeli albo chcemy użyć formy grzecznościowej, albo chcemy powiedzieć jego, jej pies, to powiemy il suo cane. To było w przykładzie, który przed chwilą przeczytałem. Jeżeli pies jest nasz, to powiemy il nostro cane, nasz pies. Jeżeli jest wasz, to powiemy il vostro cane, wasz pies. A jeżeli jest ich, to powiemy il loro cane, ich pies. Teraz przechodzimy do liczby mnogiej. Będziemy używali rzeczownika i cani, czyli psy, co najmniej dwa. I to, co musimy zrobić, to najpierw użyjemy rodzajnika określonego i, no bo i cani. Później albo dodamy i na koniec zaimka dzierżawczego, albo zamienimy o na i, na przykład vostro zmieni się na vostri, ale to zaraz. No i później mamy słówko cani, to wiadomo. Ok, więc jeżeli chcę powiedzieć moje psy, to powiem I miei cani. To jest akurat ten trudniejszy zaimek, bo tutaj mio zamienia się na miei, ale to jest taki jedyny, później jest łatwiej. Jeżeli chcę powiedzieć twoje psy, to dodaję i do tuo i wychodzi i tuoi cani. Jeżeli chcę powiedzieć jego, jej psy, to powiem i suoi cani, również dodaję i. Jeżeli psy są nasze, to zamieniam to o na i i wychodzi i nostri cani. Jeżeli są wasze, to i vostri cani. I tutaj, jeżeli są ich albo państwa, też forma grzecznościowa, to powiemy i loro cani. I tutaj możecie się zastanawiać, czemu ten zaimek dzierżawczy loro się nie zmienił. Odpowiedź jest prosta. Nie wiem, nie wiem czemu tak jest, nie wiem czy Włosi wiedzą nawet czemu tak jest, ale tak naprawdę zmienia się zaimek, tutaj to i, wcześniej było il loro, teraz jest i loro, więc tak naprawdę wszystko gra, oni się domyślą, o co chodzi. A teraz przechodzimy do rodzaju żeńskiego. Pora na rzeczownik w rodzaju żeńskim, czyli la camicia, koszula. Specjalnie wybrałem te rzeczowniki il cane, pies i la camicia, koszula, bo są one w rodzaju męskim albo żeńskim w obu tych językach, więc łatwiej Wam będzie to zrozumieć, ale pamiętajcie, że nie musi tak być. Czasami jakiś rzeczownik jest w rodzaju żeńskim w języku włoskim, a jest męski w języku polskim, na przykład la casa, czyli dom. Ok? Dobra, teraz przechodzimy do tej koszuli. Jeżeli chcemy powiedzieć, że koszula jest moja, to powiem la mia camicia, czyli używam tutaj tak naprawdę rodzajnika określonego la, no bo la camicia, i zmieniam o, to co już umiecie z mio, zmieniam na a, bo a jest literką charakterystyczną dla rodzaju żeńskiego, czyli z mio zmienia się w mia, jest la mia camicia. Ok, jeżeli koszula jest twoja, to powiem la tua camicia, twoja koszula. Znowu to tuo zmieniam na tua. Następnie jego, jej koszula albo pana, pani to jest la sua camicia. Nasza koszula to la nostra camicia. Wasza koszula to la vostra camicia i ich koszula to możecie się już domyślić, że jest la loro camicia, bo tutaj to loro się nie zmienia. Nie będzie la loro camicia, żebyście sobie tak nie myśleli. Ok, a teraz co się dzieje, kiedy jest liczba mnoga? Już do tego przechodzę, tylko zrobię tutaj małe zmiany. Mia zmieni się na mie, czyli to a również się zmienia na e. Tak samo zresztą w języku polskim, bo moja koszula zmieni się w moje koszule, a zmienia się w e. Ale to taki off-top, może łatwiej wam będzie zapamiętać. Ok, następnie mamy słówko, znaczy zdanie le tue camicie, czyli twoje koszule. Następnie le sue camicie, czyli jego, jej, pana, pani koszule. Czyli no tutaj jest ten sam schemat, a zamieniamy na e. Naprawdę nie ma, nie, nie będę się tutaj rozwodził nad tym. Nasze koszule to le nostre camicie, wasze koszule to le vostre camicie i ich albo państwa koszule to już możecie się domyślić, loro będzie niezmienialne, to le loro camicie. Ok, i to tyle. Teraz przechodzimy do wyjątków od tych wszystkich reguł, kiedy nie używamy zaimków dzierżawczych. Pod koniec ostatniego klipu źle powiedziałem, nie chodzi mi o to, że nie będziemy używali zaimków dzierżawczych, tylko że jeżeli będziemy używali tych zaimków dzierżawczych, czasami nie musimy używać rodzajników określonych z przodu. Kojarzycie? Czyli to il, la. Tak naprawdę nie używamy ich tylko wtedy, kiedy mówimy o bliższej rodzinie. Dlatego jeżeli chcę powiedzieć moja siostra, to powiem mia sorella, a nie la mia sorella. Nie musimy tutaj używać tego la, ale tylko taka sytuacja będzie miała miejsce przy, jeżeli mówimy o naszej rodzinie w liczbie pojedynczej, czyli sorella, jedna, jedna siostra. Ja mam akurat jedną siostrę, jeżeli to oglądasz, to się pozdrawiam i kocham. Ale jeżeli miałbym dwie siostry, już jest liczba mnoga, to tutaj faktycznie będę używał tego rodzajnika określonego le, więc moje siostry to będą le mie sorelle. Czyli rozumiecie? Liczba pojedyncza przy rodzinie nie używamy, liczba mnoga używamy. Dlatego nasz brat to jest nostro fratello, a nie il nostro fratello, ale już przy liczbie mnogiej nasi bracia to będą i nostri fratelli. Następnie mamy słówko tuo padre, czyli twój ojciec, ale jeżeli masz dwóch ojców, przykład, nie wiem, to powiemy i tuoi padri. Użyjemy już tego rodzajnika i.
Ok, ale jest pewien wyjątek, mianowicie nadal jeżeli mówimy o rodzinie, nawet w liczbie pojedynczej, ale będziemy używali osoby loro, że jakiś członek rodziny jest ich, to to jest wyjątek, już mogliście się przyzwyczaić, że osoba loro jest dziwna i tutaj nadal będziemy używali tego rodzajnika, no w tym przypadku, w tym przypadku la, więc la loro madre to jest ich matka. Tutaj nie będziemy mówili po prostu loro madre. Po prostu tak jest. No ale jeżeli stworzymy od tego liczbę mnogą, to będą le loro madri. Ok, i teraz przechodzimy do sytuacji, kiedy używamy w kontekście członków rodziny, używamy również jakiegoś przymiotnika, czyli alto, wysoki, minore, mniejszy albo mniejsza. Wtedy również będziemy używali tego rodzajnika. Patrzcie. Il mio alto padre, czyli mój wysoki ojciec. Mimo że ten ojciec jest w liczbie pojedynczej i tak naprawdę nie powinniśmy używać tego rodzajnika il, ale mamy przymiotnik alto, wysoki, więc musimy użyć tego il. I kolejny przykład to la mia sorella minore, czyli moja młodsza siostra. Tutaj mamy przymiotnik minore, młodsza i nadal używamy rodzajnika la. Ok, teraz przechodzimy do ćwiczeń, ale zanim to, to jeżeli uważacie, że czegoś się nauczyliście ode mnie, to fajnie, moglibyście się odwdzięczyć łapką i subskrypcją, byłoby mi bardzo miło. Oprócz tego, jeżeli chcecie bardzo się odwdzięczyć, to w opisie jest link do, do dwóch moich ogłoszeń na portalu O L X i e-korepetycje. Tam prowadzę, możecie się domyślić, korepetycje, więc zapraszam. Cena to pięćdziesiąt złotych za godzinę. Według mnie nieźle. Ok, i to tyle. Teraz napiszę jakieś zdanka i poćwiczycie. Kolej na Was, musicie użyć odpowiedniego zaimka dzierżawczego. Ich odpowiedniki w języku polskim macie zapisane na czerwono w nawiasie i pamiętajcie, że musicie zwracać uwagę na rzeczownik, który jest po nich. W pierwszym zdaniu jest to casa, później sorella, później też sorella. Tutaj zwróćcie uwagę na te dwa zdania, bo zostawiłem pułapkę. Później w czwartym to są scarpe, libri, problema, to jest wyjątek, pamiętajcie o tym. Nie będę wam teraz zdradzał odpowiedzi, ale pamiętajcie, że słówko problema jest trochę inne. Następnie apartamento i figli. Ok, Powodzenia, zaraz przetłumaczymy te zdania, zobaczymy, jak Wam poszło. No i liczę na to, że dobrze Wam poszło. Spójrzmy na pierwsze zdanie. Questa è la mia casa, czyli to jest mój dom. Muszę użyć tego rodzajnika la, bo la casa to jest dom, rodzaj żeński. Wiadomo. Drugie. Come si chiama tua sorella, czyli jak ma na imię twoja siostra. Tutaj nie używamy rodzajnika, no bo jest ta siostra, jest tutaj jakaś rodzina, więc nie musimy. Jakby były siostry w liczbie mnogiej, to byśmy użyli le sorelle i tak dalej. Kolejne zdanie, trzecie. Tutaj będzie ciekawiej. Come si chiama la tua sorella maggiore, czyli jak ma na imię twoja starsza siostra. Z racji, że mamy tutaj przymiotnik maggiore, czyli większy, większa, to musimy użyć tego rodzajnika la. La tua sorella. Ok, quattro. Dove sono le mie scarpe, czyli gdzie są moje buty, bo le scarpe to buty. Piąte. Prendiamo i nostri libri dallo zaino, czyli bierzemy nasze książki z plecaka. I nostri libri, nasze książki. Szóste. Tutaj był ten wyjątek, o którym Wam mówiłem, na co musicie zwrócić uwagę. Questo è il vostro problema, czyli to jest wasz problem, bo słówko problema jest rodzaju męskiego w języku włoskim, jest il problema, dlatego jest il i vostro. Wiem, że lepiej by brzmiało la vostro, vostra problema, bo się rymuje, ale no niestety tak tutaj nie będzie. Przedostatnie. Vendono il loro appartamento, czyli sprzedają ich mieszkanie. Apar- apartamento to niekoniecznie jest jakiś taki niesamowity apartament, żebyście sobie nie myśleli. Ok, no musiało się pojawić, musiał się pojawić zaimek dzierżawczy loro, więc użyłem. Tak naprawdę nie ma tutaj za dużo do gadania. Przechodzimy do ostatniego. Vostri figli hanno tre anni, czyli wasze dzieci mają trzy lata. Tutaj również jest rodzina, dlatego nie mówimy i vostri figli, tylko po prostu vostri figli. I to tyle. Tak naprawdę nie mam więcej do powiedzenia w tej kwestii. Kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka i suba. Przypominam jeszcze raz. Sorry, nie zabijcie mnie za to. I to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Być może też będę rekonstruował poprzednie odcinki, które według mnie wyszły słabo, żeby były łatwiej przyswajalne i lepsze do oglądania, do słuchania i tak dalej. Dajcie mi znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Na razie się żegnam. Siemano.